Czy zetknęliście się z tym? Sytuacja w restauracji, mama, tata, potencjalnie do córki, syna. Drogie dziecko, ty się ucz, ty się ucz, bo jak się nie będziesz uczyć, to zostaniesz kelnerem. Tak jak ta pani, tak jak ten pan. Dramat. Brak słów. <clears throat> Brak słów. Ale nieraz jeszcze wyświetlają się jakieś reklamy na fejsach i tak dalej, że jakaś pani potencjalnie stwierdza: wczoraj byłam kelnerką, dzisiaj jestem programistką. Dramat. Jak mnie to wkurza. Ale zetknąłem się jeszcze z badaniami, w ramach których wymienia się, że jednym z najbardziej depresyjnych zawodów jest jaki zawód? Kelnera. Ja tego nie rozumiem. Mnie to denerwuje. I dzisiaj będzie o tym, dlaczego zawód kelnera jest jednym z tych najdoskonalszych. Szanowni, więc na szybko dziesięć powodów, dla których zawód kelnera jest tym doskonałym. Po pierwsze, to jest wysoka dochodowość tego zawodu. Ta dochodowość jest na tyle wysoka, że trudno po wejściu do pracy jako kelner, rozpoczęciu pracy jako kelner, żeby z tego wyjść. Jeżeli ktoś studiuje różne inne dziedziny albo ma ochotę pójść do biura, do korporacji i tak dalej, to naprawdę ma z tym ogromną trudność, dlatego że jest duża bariera z kolei wyjścia. I to jest ta dochodowość. Zarabia się na tyle atrakcyjnie, że ma się problemy z tym, żeby rozpocząć gdzieś karierę na nowo, zawodową i uczyć się i dokonywać małych kroczków do tego, żeby zarabiać więcej. Jako kelner potrafimy to zrobić szybko i dynamicznie i zarabiać między trzy a dziesięć tysięcy złotych nawet, a między pięć a osiem naprawdę można znaleźć mnóstwo miejsc, gdzie tyle można zarabiać. Więc wysoka dochodowość to jest punkt pierwszy. Punkt drugi to jest dość szybkie, dość szybkie możliwości awansu. W żadnym miejscu i w żadnej korporacji, jak wejdziemy i rozpoczynamy pracę, to nie mamy dostępnych tych stanowisk kierowniczych. W przypadku pracy jako kelner, jeżeli jesteśmy dobrzy i dobrze realizujemy swoją pracę, jeżeli potrafimy dobrze liczyć, bo nie ukrywam, liczenie w kontekście stanowisk kierowniczych, właśnie bycia menadżerem w restauracji jest dość podstawowym aspektem. Jeżeli mamy dobre zdolności komunikacyjne, zarządcze, to bardzo szybko potrafimy zostać kierownikami, menadżerami restauracji. Naprawdę osób, które zarządzają restauracjami w wieku między dwadzieścia a dwadzieścia pięć jest całkiem dużo, a między dwadzieścia pięć a trzydzieści to już naprawdę mnóstwo. To nie jest łatwe w jakiejkolwiek korporacji, żeby zarządzać personelem. W gastronomii to jest możliwe, więc szybka, dynamiczna ścieżka rozwoju. Punkt numer dwa. Punkt numer trzy to jest szacunek. Naprawdę nam po pracy jako kelnerzy nie zdarzy się to, że powiemy do swoich dzieci: wy się uczcie, bo my wiemy, jak bardzo wykształceni są kelnerzy i potrafią być. My to wiemy. E, więc my mamy szacunek do tego zawodu na całe życie. My wiemy, co znaczy polerowanie szkła, sztućców. My szanujemy ludzi z innych usług. Krótko bym stwierdził, po pracy jako kelner masz większe zdolności, umiejętności empatyczne, stajesz się lepszym człowiekiem. Po prostu lepszym człowiekiem. Punkt numer cztery. Kelnerzy to bardzo często fantastyczni sprzedawcy. To są te osoby, które potrafią mówić językiem korzyści. To jest raz, a dwa, potrafią stworzyć fantastyczną aurę w tej sprzedaży, że ktoś po tej drugiej stronie, ten kto doświadcza, ten kto kupuje, czuje się po prostu dobrze. Więc jesteśmy w tym niezwykle umiejętni. A ta zdobyta i wyszkolona w ramach pracy jako kelner umiejętność przydaje się przez całe życie. Przez całe życie coś sprzedajemy. Jeżeli nie produkty, to usługi. Jeżeli żadne z powyższych, no to często sprzedajemy siebie. Może nieraz wystarczy stworzyć fantastyczną aurę w trakcie rozmowy kwalifikacyjnej i mówić językiem korzyści, co, na co wpłyniemy, w czym wesprzemy dane miejsce i dane stanowisko i dane miejsce pracy. Potrafimy to robić. A w związku z tym umiejętności sprzedaży, które nabywamy jako kelner, przydadzą nam się przez całe życie. To jest kolejny powód do tego, żeby stwierdzić, że zawód kelnera jest tym doskonałym. Kolejna rzecz, jestem teraz w auli audytoryjnej Hotelu Wolskiego. No, można byłoby stwierdzić, i to będzie nadużycie, że kelner to jest osoba, która potrafi być mówcą publicznym. To jest nadużycie. Ale jednak po pracy jako kelner jesteśmy tymi osobami, które z całą pewnością potrafią zabrać głos w grupie, zabrać głos w zespole. My często to szkolimy się tego. My podchodzimy do stołu, gdzie jest dziesięć dwanaście osób, trzeba zdobyć atencję, trzeba coś zakomunikować w sposób umiejętny, umiejętny po to, żeby być wysłuchanym. Trzeba umieć rekomendować pewne rzeczy.
To jest wyjście spoza strefy komfortu dla wielu osób, dla introwertyków. Nawet jeżeli introwertycy pracują w tym, w tym zawodzie, to się właśnie uczą. Uczą, jak wyjść z tej strefy komfortu, jak zabierać głos. To się przydaje na całe życie, z całą pewnością. Kolejny powód, dla którego warto być kelnerem, to jest to, że kelner w zasadzie niekoniecznie musi być na jakichkolwiek dietach, dlatego że jego praca bardzo często jest w dużej mierze też właśnie fizyczna. Pokonuje bardzo często, chodząc z tymi talerzami dziesięć piętnaście kilometrów, często pokonuje nie tylko przestrzenie, ale też i schody, e, dlatego że kuchnie potrafią być niżej, części restauracyjne wyżej, więc jeżeli ktoś chodzi codziennie między dziesięć a piętnaście kilometrów, to naprawdę jest w dobrej formie fizycznej. To jest atut tego zawodu, z całą pewnością. Znacznie bardziej aniżeli stacjonarna praca przy biurze, przy biurku, przy komputerze. Psujesz oczy, psujesz kręgosłup. A my chodzimy. Kolejny element to jest to, że w pracy jako, jako kelnerzy mamy szansę spróbować najbardziej fantastycznych win, najbardziej wykwintnych, fantastycznych dań. To oczywiście zależy, w jakim miejscu pracujemy. Jeżeli chcemy budować swoją ścieżkę umiejętnie, jeżeli jednak zmieniamy pracę i dążymy do tego, żeby pracować w najbardziej fantastycznych miejscach, no to wtedy mamy takie możliwości. Degustujemy najlepsze wina, nawet tylko i wyłącznie jako kelner, nie jako sommelier, jako kelner. Ja jako kelner spróbowałem jedne z najdroższych win na świecie, właśnie otwierając je dla gości. O szkoleniach nie wspomnę. Było to też wielokrotnie na szkoleniach, ale nawet dla gości. Nalewam, próbuję, serwuję, degustuję. No ile paneli wraz z szefem kuchni, czyli nie tylko to, że degustuję danie, ale mam obok siebie szefa kuchni, który mówi o całej koncepcji tego dania. Więc nie tylko doświadczam, ale też rozwijam się, zaczynam rozumieć, co to znaczy struktura na talerzu i tak dalej. Nie chcę już w to wnikać, ale właśnie poprzez to, że mm, pracujemy w restauracji, to mamy szansę próbować najwykwintniejszych dań, najwykwintniejszych win, nie płacąc za to. A często to potrafią być horrendalne kwoty. Kolejny element. Często w pracy szukamy uznania zespołu, szukamy uznania swojego szefa. W przypadku pracy w gastronomii oczywiście, że jest to ważne. I uznanie zespołu, i uznanie szefa ma swoje znaczenie. Ale jak wiemy, w wielu pracach różnie z tym bywa. Nie zawsze ten menadżer, nie zawsze ten kierownik, nie zawsze ten właściciel klepnie nas po plecach. Ale na co dzień musimy tę swoją pracę realizować. To, co jest atutem pracy kelnera, to jest to, że niezależnie od zespołu, niezależnie od szefa, jest jeszcze jeden czynnik, który potrafi być niezwykle motywacyjny napędzający nas do działania w sposób stały. I to są goście. Jeżeli my wychodzimy do nich z otwartymi ramionami, jeżeli my wychodzimy do nich z uśmiechem, jeżeli my staramy się im stworzyć fantastyczną atmosferę, to bardzo często to wraca do nas. I nie tylko w postaci napiwku, ale w postaci podziękowania, w postaci wdzięczności, w postaci opinii też o naszej pracy, która gdzieś potrafi pozostać w social mediach. Punkt nowy, numer dziewięć to w zasadzie zebranie wszystkich tych rzeczy, które powiedziałem wcześniej, do całości, czyli uznanie, że to jest jeden z najbardziej interdyscyplinarnych zawodów. Nie tylko biegamy, ale też myślimy, sprzedajemy. No dzieje się tyle rzeczy, doświadczamy, więc najbardziej interdyscyplinarny zawód, jaki by można było wymienić. Dużo się w nim z całą pewnością dzieje. Kolejna rzecz, dziesiąty powód, dla którego warto być kelnerem, to jest to, że zawód kelnera jest tym nienormowanym pod względem czasu, a w związku z tym, jeżeli studiujesz dziennie albo też studiujesz zaocznie, to z całą pewnością znajdziesz takie miejsca pracy, w których będziesz mógł się realizować. Niektórzy potrzebują pracowników na weekendy, niektórzy z kolei potrze- potrzebują ich w tygodniu, niektórzy na wieczory, a niektórzy o poranku na śniadania. A w związku z tym, niezależnie od tego, jaki grafik na studiach masz, to z całą pewnością realizować się jako kelner będziesz w stanie w różnych restauracjach. No i co się może wydarzyć? Może się wydarzyć to, że postanowisz pójść na kelnerka, na kelnerka, matko, na kelnera tylko i wyłącznie na chwilę, na momencik. A później się okaże, że to może być twoja przygoda życia. Bo naprawdę trudno przestać pracy w tym zawodzie i w tej branży. Ona jest doskonała. Praca jako kelner jest doskonała. Ja miałem okazję szkolić dziesiątki menadżerów, miałem okazję szkolić setki kelnerów, ale gdybym się dzisiaj zastanowił, kim jestem, to bym stwierdził, że jestem kelnerem. Szanowni, aula audytoryjna niestety pusta, ale można było powiedzieć albo liczyć na to, że jednak ten film do paru osób trafi. No i że małymi krokami będziemy sobie nobilitować ten zawód kelnera. Ja się z nim identyfikuję, mam nadzieję, że wy też się identyfikujecie i nie jesteście w nim za karę. Nie wprowadza u was stanu depresyjnego i refleksji, że jesteś, że upokarzacie się wykonując ten zawód. Ja nigdy czegoś takiego nie miałem. A w związku z tym badań w kontekście, że to jest depresyjny zawód, to ja nie dostrzegam. Nie ma takiej szansy, żebym tego dostrzegał. Więc szanujmy się, szanujmy ten zawód, nobilitujmy go. Kucharze już są na czerwonych dywanach. Ludzie z obsługi powinny zacząć chodzić po czerwonych dywanach. Ich rola powinna zacząć być doceniana.